Nie, tutaj. Dlaczego? Takie są zasady. Jestem pokojówką. Chodźmy do kuchni. Nie. Dlaczego? Pełno Ta tam ludzi. Co ci chodzi po głowie? Chcę złożyć doniesienie. będziesz mnie sądził? Dlaczego? Nielegalne wykorzystanie urody. Nie wiedziałam, że adwokaci są tacy staroświeccy. Staram się, ale nie mogę wybić sobie Milagros z głowy. Tkwitam i nie chcę wyjść. A Florencia? To co innego. Dziękuję. To zupełnie inna sprawa. Ale nie potrafię usunąć Carlitos z głowy. Nie wiem, co zrobić. Mocno cię chwyciło. Jeszcze ten kretyn, który się koło niej kręci, wręcza jej kwiaty i liściki. Jest przystojny. Nienawidzę go. Nie podoba mi się. Mili powiedziała, że go kocha? Tak, dobiła mnie. Złości mnie to. Szaleje. Więc wyznaj jej. To, co mi mówisz. Stań przed nią i powiedz jej. Wszystko. Takie to łatwe? Myślisz, że tego nie wiem? Nie wie o tym wszystkim. Uciekła ode mnie w kościele. Powinienem jej nienawidzić. Zrób to. Lepiej jej nienawidzić, niż cierpieć przed nią. Pewnie nacisnę guziczek i już nienawidzę. Oszalałeś? Przyczyna mnie, a ja ją kocham. Bije mnie, a ja ją kocham. Patrzy na mnie i ją kocham. Pracuje, a ja ją kocham. Robi głupoty, a ja ją kocham. Kocham ją. A ja myślałem, że cierpię z powodu Mariny czy Twojej siostry. Pobiłeś mnie. Masz rację, zawsze mam rację. Muszę powiedzieć jej, co czuję. Bez ogródek. Tak po prostu. Wyznaję, że ukradłem ten wers poeci. Pewnie przyjacielowi starszej pani Be Becker. Nie. To był Nemer ibn El-Barut. Jak? Nemer ibn El-Barut. Dziwne nazwisko. To Arab? Argentyńczyk. Więc powinien nazywać się Lopez czy Perez. Lepiej już sobie wiedzieć. Już jest dwunasta? Nie. To jak w kopciuszku. Jest dwunasta, musisz iść. Nie żartuj. Muszę zanieść starszej pani kolację. Szkoda, że nie jest na diecie. Skądże je za dwoje? Twoje koleżanki są fajne. Zostawiły nas samych. Samych? Nie. Samych zostawia się narzeczonych. A my jesteśmy przyjaciółmi. Właśnie. Idę. Przepraszam. Przeszkadzam? Bo jeśli tak, to nie ma sprawy. Pan długo tu zostanie? Jestem głodny. Pan nie powinien to być. Państwo jedzą w salonie. Niedługo podamy porażkę. Jestem głodny teraz. Poza tym muszę porozmawiać z mecenasem. Firma przegrywa wiele spraw w sądzie. To nie pańska wina. Pan jest w firmie od niedawna, więc musimy to omówić. Jutro, w biurze. Mecenasie? Chodźmy do mojego pokoju. Bernardo! Pan A po co miałbym wymawiać twoje imię? Nie słyszałem. Pokojówka może przyjmować facetów w swoim pokoju? Nie. W żadnym wypadku nie pozwoliłbym na to. Więc zrób coś. nie rozumiesz. Milagros zabrała faceta do swojego pokoju. Jeśli mama się dowie, wiesz jaka jest. Wyrzuci Milagros i tego typa. Milagros jest z facetem. Zrób coś. Straci pracę. Uratuj ją. Pan Iwo. Tak sądziłam. Chcę z panem porozmawiać. Nic nie mów. Miałem iść do pana Pabla Co jest? Za kogo ty mnie masz? Nie rozumiem. Mówisz mi na pan czy na ty? Nieważne. Wczoraj kazałeś Bernardowi wyrzucić mojego gościa. Nie wolno ci przyjmować mężczyzn. Jakim prawem mnie obrażasz? Jeśli cię obraziłem, przepraszam. Dbam o godność tego domu. Godność? Poszukaj gdzie indziej, bo godność w tym domu ma tłuste plany, których nawet pralka nie spierze. Ale tych plan nie ma w moim łóżku. Słucham pana? Nie mów tak do mnie. Chcę cię przeprosić. Za co? Siadaj. Posłuchaj, Mili, wiem, że już nic nas nie łączy, ale rozzłościło mnie, kiedy zobaczyłem, jak się całujesz tu w kuchni. A dlaczego cię to złości? Nie wiem. Może dlatego, że do niedawna ja cię całowałem. Co to ma do rzeczy? Rozumiem. On mnie pozałował. A pan wypalił znak na krowie. A właściciel nie lubi, kiedy ruszają jego bydło. Nie wyskakuj mi z czymś takim. Nigdy nie nazwałem cię krową. Posłuchaj mnie, blondynie. Jeśli się nie zobaczymy, nie spotkamy. Nie będziemy rozmawiać, tym lepiej. Żenisz się z wypłoszem i będziesz szczęśliwy. Pewnie. Serce mi pęka z miłości. Nie ma doświadczenia. A ty ją całowałeś, więc pomyślałem... Co? Może chcesz. Milagros mi się podoba. Bardzo. Ona nie jest głupia i umie o siebie zadbać. Cieszę się, że to wiesz. Milagros jest dziewczyną. Jak to powiedzieć? Kocham ją jak. jak siostrę. Zgadza się. Jak siostrę. A dlaczego nie jesteś równie troskliwy w stosunku do Wiktorii? Angelika zorganizowała kolację, żeby przekazać pokojówce wiadomość. Więc musisz przyspieszyć Za dwa miesiące możecie się pobrać Dziewczyna dostanie majątek, a ty będziesz nim zarządzał Co on mówi? Przedstawiam ci swojego dziadka A z którą pokojówką się żenisz? Mówiła, że cię kocha Co powiedziałaś? Mila, teraz kocha. Przepraszam, muszę wziąć proszek. Nie rozumiem. Czego? Dlaczego mnie unikasz, skoro mnie kochasz? Proszę, ale nie. Spójrz na mnie i powtórz to. Nie chcę, bo znam twoje sztuki. Mieliśmy się pobrać. Mówiłaś, że mnie kochasz. Nagle mnie rzuciłaś i mnie unikasz. Nie rozumiem. Ożeń się z kwoką. Daj mi spokój. Wpuszczaj.